Hello, hello. To jest mój dzisiejszy środek transportu. Pyk, bagażnik ma. No. Stopeczka i wam powiem, że jestem tu w parku, można by powiedzieć. Słabo, słabo. Ale to nic nowego. Paru tam siedzi se. A tak to na moście śpią, jeszcze śpią. W mieście też byłem się przejechać, śpią. Cichutko. No. Zobaczymy sobie. Przejedziemy się i opowiadam wam coś. Dzisiaj świat w pizdu jest, ale jedziemy. Powiem wam tak, na moście spali jeszcze. Byłem tam zobaczyć. Nie za bardzo. W mieście również. Jeszcze czuć, że chyba weekend był. Tak, dzisiaj poniedziałek, 12. A to już 13 jest. 13, 13. No tak, tak. No. Powiem wam, że nieciekawe, tu na ławeczce nic nie siedzi, a to nigdy przeważnie. Przeważnie w paru miejscach siedzą, pokażę wam je może. No. Tak, przejedziemy się troszkę. Tu jeden śmierdzi już siedzi. Czasem. Ale się wynieśli. Tak. No tak, i się wynieśli. Przejedziemy się chwileczkę. I powiem wam tak, że chyba pojadę se na PKP. Chociaż tam to sami wiecie czego, nie? No. I na Okrzei zobaczyć. Mamy noclegownię. I tam często przesiadują. Tam. No tak.
Beczki siedzi. Ale tu na tym moście właśnie śpią. No i tak jest. I tyle. No, ten most dosyć oblegany czasem. Ale malutko się dzieje. Wejdziemy się jeszcze w jedno miejsce. Kto rower lubi. No. Mam tak, że ciężko nagrywać bez niczego, ale da się też nagrywać. No. Takie tam tu jeździ. Ale chyba przerwa jest teraz. Obiadowa między 15. No cichutko, bo nie ma weekendu. No. Tak to wygląda. Jedziemy w miasto. Mówię PKP, objadę jeszcze chwileczkę. Paru siedzi, ale to wszystko nie ma co z nimi. No dobra, rowerek do teraz przetrwał. Jadę jeszcze na PKP zobaczyć. Tam co nieco zobaczyć. Będzie pod mur.
Dobra, słuchajcie, nie ma co. Cisza, spokój. Już wszystko wiem, słuchajcie, co i jak będzie do spieniężenia. Wszystko widziałem. Jeszcze znowu pojeździmy. Znowu pojeździmy. No jak wam, słuchajcie, mówię, już wiem wszystko. Chodzi o kaskę. To mi by na dniach kaskę. Ale no. Stacja benzynowa. Jedziemy, słuchajcie. I co wam pokażę. Może. No. Pan uśmiechnięty. Pani też uśmiechnięta. Więc jedziemy. Dobrze się trzyma. Wiecie, dobrze się trzyma. Jedziemy dzisiaj już 2 godziny jadę. Jeżdżę. Byłem obczaić ten butelkomat. No i faktycznie jest. Jedziemy, słuchajcie, w jedno miejsce. No i tak.
No. A włosy mi tak porozdzierało. No. Powiem, że włosy mi porozdzierało. Fest. No. Plecki już mnie bolą. Jak mówię, byłem i będzie butelka po złotówkę. No. W jedno miejsce pojechałem. Muszę zmienić przerzuteczkę i na drugą. Tu mam niedziałający hamulec. Tak to wszystko gra. Tak. Idziemy obczaić sklepik najlepszy. Lepszy sklepik. Nie rękę. No. Prawie mi się zbawił. Ręka. Kurde, tu jak nie wiem. Nic nowego. Wam powiem, że jedziemy sobie. Dużo nic nie ma. Ale wam powiem, że jest podopiecznych. Tak by można było nazwać. Mogę jechać? A tak. Pojedziemy, cykniemy. Jak to mogę nazwać? Jeden z moich podopiecznych dzisiaj miał wyjazd. Wiecie, do Gościejewa. Pod Obornikami, tak gdzieś można by powiedzieć.
Tam coś działo. Burdel. Idziemy. No. Dobra. Przeczekniemy na chwilę. Plecy wam powiem tak. Wam teraz powiem jeden z moich podopiecznych. Miał właśnie wyjazd dzisiaj do Gościejewa pod Obornikami. Nie wiem właśnie, co z nim jest. Wczoraj trochę był przy wizycie, tak powiem, na mocnej wodzie. Nie wiem, czy go zabrali, ale chyba go zabrali. No i pojechał tam. Tam jest dom dla bezdomnych. No i wam powiem, że to nie moja inicjatywa, ale musieli to zrobić. No i co? Nic. Wam powiem, że jeszcze dzisiaj byłem sprawdzić tamto miejsce, gdzie on bywał i faktycznie go tam nie ma. To raczej go zabrali. Mówi mi, że to go tam opieka zabiera, ale coś tam męcił, męcił, ale coś tam odpowiadał. Więc ja wam powiem, że chciałbym się w nocy przejechać tym, ale wiecie, tak, wiecie, to jest problematyczne, że tak tyle czasu nie mam, jutro w ogóle out dzień, więc Dobra, słuchajcie. Będziemy ruszać. Może drugą ławkę. Albo tam na murku w sumie, bo tu jest burdel. Patrzcie. Śmierdziele siedzieli. I burdel. No. I to chciałem wam powiedzieć. Z nowusieńkiej rzeczy to tak jest, że będę musiał na dniach potem jeszcze kilka rzeczy tam załatwić. Będzie pójdę, tam oddam to. Sądzę, że to nie będzie duża kaska. Z 40 zł tylko. Ale tego. Coś tam będzie zawsze. Nie ma co narzekać. No. Jest fajnie. Przytulnie wam powiem. Bo nie ma burdu. Wiecie, w miarę czysto nawet. No ale ławeczki nie ma. No nie właśnie, nie. Cyknę. Pokażę wam, że jak to tu wygląda czysto. Cyknę. Coś. No. Ale nagrzany kamień. No. A więc będzie trzeba pomyśleć trochę, gdzie tam co zarobić, ale będzie jakoś. Jakoś to będzie. Wam powiem, że światełko Nie wiem, czy działa. W nocy go wypróbować. Czy działają właśnie światełka. To nie są elektryczne, ale można by było sobie próbować takie wynalazki. No. Będę powoli chyba zmierzać. Chciałem chwileczkę odpocząć, ale to tam plecy tak czy tak bolą, wam powiem. Ale nawet, wam powiem, niewyregulowane, a dopasowane do mnie, wiecie. No. Więc trzyma się dosyć. Jest super. Dobra, słuchajcie, będziemy zmykać, bo nie odpoczniemy. A może coś jeszcze wam dzisiaj pokażę. Co nieco. Powiem wam tak, byłem na dworcu. Jak zawsze wszystko. Jeden skomleje. Nie wiem, czy to on z bólu skomleje, ale no, już taki jest element, że ja tam go nie ruszam. No. Reszta to jak za starego. Teraz się przejdziemy na inną część miasta. Tam ciekawiej trochę może będzie. Wszyscy tutaj teraz śpią tak trochę. Tak zaspani wszyscy. Zobaczymy, jak to będzie gdzie indziej. No.